Cześć kochani! Dzisiaj przepis, a tak naprawdę nie przepis, tylko porada odnośnie dekoracji, efektownych dekoracji na tort z papieru ryżowego. Jak wrzuciłam zdjęcie flaminga, tego tutaj flaminga na Instagrama, to wszyscy oszaleliście i kazaliście mi zrobić taki poradnik, więc dzisiaj Wam pokażę, jak go zrobić. Akcesoria, które będziecie potrzebować do wykonania tych pięknych ozdób, to papier ryżowy. Dostaniecie go. O właśnie, trzeba z nim uważać, bo tak bardzo łatwo się kruszy. Możecie dostać go w większości sklepów, e, często są tygodnie azjatyckie, więc można takie papiery ryżowe sobie kupić. Potrzebujecie dowolnego barwnika w proszku lub w żelu, jaki kolor chcecie. Ja będę robiła takie e, skrzydła, jakie, ma, jakie były na zdjęciu, czyli różowe, więc używam różowego barwnika. Potrzebuję wykałaczki, żeby trochę tego barwnika nałożyć. Potrzebujemy talerz z odrobiną wody oraz matę silikonową. I teraz biorę odrobinę barwnika spożywczego i farbuję tym barwnikiem wodę, tak żeby ta woda była dokładnie zafarbowana. Bierzemy jeden płat papieru ryżowego i uwaga, papier ryżowy bardzo szybko chłonie wodę i bardzo szybko mięknie, więc nie możecie trzymać papieru ryżowego zbyt długo w wodzie. Ja mniej więcej pokażę Wam, jak długo. Z jednej i z drugiej strony. Chwilę sobie dosłownie tak ruszamy. Ja już czuję, że ten papier powoli zaczyna mięknąć. Wyciągam go z wody. Delikatnie otrzepuję. On zaczyna mięknąć. I teraz uwaga! Przekładamy na matę silikonową. I tu się będą działy bardzo ważne rzeczy. I teraz pociągamy w jednym miejscu i formujemy takie skrzydełko. Zobaczcie. I tak zostawiamy. I tak postępujemy z kolejnymi. Raczej nie róbcie tego na niczym innym, ponieważ możecie mieć problem, aby później ten papier ryżowy odlepić. Mata silikonowa jest najodpowiedniejszym materiałem, żeby właśnie takie dekoracje robić. Mam nadzieję, że pochwalicie się i wyślecie mi fotki z takimi dekoracjami. Oczywiście możecie zafarbować to na jaki kolor chcecie. Możecie wyciąć kwadraty, możecie wyciąć trójkąty i spróbować je pouformować w różne kształty. Naprawdę e, przy tych przy takich dekoracjach e, dusza artysty może w Was wyjść. Okej, tu już mam mało miejsca, więc zrobimy w tę stronę. I pociągamy.
Tutaj odlepię, żeby mi się nie zlepiło. I skrzydełko kolejne gotowe. Tak przygotowane dekoracje możecie zostawić na blacie kuchennym do wysuszenia. Natomiast ja ten proces przyspieszam i wkładam takie skrzydła do piekarnika. Nagrzanego mniej więcej na osiemdziesiąt do stu stopni przy uchylonym piekarniku. One wtedy szybciej się suszą, po prostu paluchem sprawdzam, kiedy są wysuszone całkowicie. Zobaczcie. A, bo pika. Piekarnik pika. Zobaczcie, nasze ozdoby się całkowicie wysuszyły. Wyglądają przepięknie. I tak jak na zdjęciu, które mieliście na początku, właśnie takie skrzydła wbijacie w tort i tworzą Wam piękną kompozycję. Nowoczesną, z twistem, e, wszystko jadalne i myślę, że naprawdę możecie poszaleć tutaj z tymi ozdobami. Flaming to jest tylko przykład. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój przepis, e, taka porada dekoracyjna na bardzo szybkie i efektowne ozdoby. Subujcie kanał, łapkujcie, zapraszam Was na Instagrama i do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. A, i wyślijcie mi koniecznie zdjęcia. Jeśli zrobicie te ozdoby, wysyłajcie mi zdjęcia na Instagramie. Ja je wszystkie oglądam i później staram się u siebie udostępniać. Cześć! A jeśli szukacie innych inspiracji na dekoracje na tort, to będą one tutaj.